Krzysiek, czemu nie windykujesz? To jest sto tysięcy, które dawno powinno być na twoim koncie od miesiąca. I Krzysiek mi mówi, wypisałem sobie cytat, bo tak pokażemy im, że nie mamy hajsu i jesteśmy słabi i może przestaną z nami handlować. Ja mówię, ale po co ci klient, który ci nie płaci pieniędzy tak długo? Mówię, wiesz, to jest część tej branży. Kiedyś przyjdzie. Mówię, ale stary, ty nie masz pieniędzy na to, żeby ludziom zapłacić, bo oni ci nie płacą. Mówię, no wiem, wiem, ale to od matki pożyczę. I naprawdę pożyczył od matki. Cześć, witajcie, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku programu Wise Business School, w którym tłumaczę trudne biznesowe zagadnienia w zrozumiały sposób. Dzisiaj mam dla Was temat dotyczący pieniędzy, a dokładniej ich braku. Czyli nie dość, że kontrowersyjne, to jeszcze bardziej, bo ktoś Wam wisi kasę. Dzisiaj powiemy trochę o windykacji. To jest częste pytanie, które dostajemy od klientów. Kto powinien windykować, czy handlowiec, czy księgowość, czy jeszcze ktoś inny? Po jakim czasie wysyłać monit windykacyjny do klienta? W jaki sposób w ogóle powinna wyglądać taka windykacja? Czy potem powinniśmy coś zmieniać z klientem? Czy może powinniśmy przestać mu świadczyć usługi? Czy wypłacać handlowcom premię, jeżeli klient nie zapłacił? Jest bardzo, bardzo dużo tych pytań i też mitów, które narosły dookoła windykacji. I o tyle, o ile nie jestem mistrzem świata, jeżeli chodzi o tematy finansowe, no to proces windykacyjny układałem w życiu myślę, że kilkudziesięciokrotnie, jeżeli nie więcej. Dlatego, że on zawsze gdzieś tam przewija się w tle działu sprzedaży, a na sprzedaży się znam dość dobrze. I teraz właśnie, jeżeli macie w firmie coś takiego, że czasami klienci nie przelewają wam pieniędzy na czas, <laughs> podejrzewam, że to jest większość firm, to znajdziecie tutaj, mam nadzieję, kilka wskazówek, które pomogą wam ten proces robić lepiej. Zachęcam was do obejrzenia części merytorycznej. Moi drodzy, na sam początek, jak zresztą wiecie, lubię pokazywać różnego rodzaju badania. A dzisiaj przygotowałem badania, które są przerażające. Uwaga! W Polsce jedna trzecia przedsiębiorstw umiera w pierwszym roku działalności. To jest pierwsza ciekawa informacja. Druga. Po pięciu latach upada ponad siedemdziesiąt procent firm. To oznacza, uwaga, że to, że twoja firma upadnie w ciągu pięciu lat, jest milion razy bardziej prawdopodobne niż to, że ulegniesz wypadkowi przez te pięć lat. Patrzcie, to jest dopiero przerażające. Milion razy bardziej prawdopodobne jest, że firma ci padnie przez pięć lat, niż to, że przez pięć lat ulegniesz wypadkowi drogowemu. Hmm? I teraz uwaga, tyle firm upada, a Business Insider twierdzi, że osiemdziesiąt dwa procent firm upada ze względu na niewłaściwe zarządzanie finansami bądź płynnością finansową. I to samo badanie mówi o tym, że siedemdziesiąt procent właścicieli małych firm nie mogło spać przynajmniej raz, bo martwili się o to, czy, przy-, czy pieniądze do nich dotrą. I teraz zwróćcie uwagę, że z tej perspektywy temat windykacji zaczyna być bardzo istotny. Dlatego, że jeżeli osiemdziesiąt dwa procent upadków firm to powód błędnego zarządzania finansami i płynnością, to naprawdę warto zadbać o proces windykacji. I teraz uwaga, co jest bardzo ciekawe, Rzecz absolutnie nieracjonalna, irracjonalna. Widywana najczęściej w małych, w mikroprzedsiębiorstwach bądź średnich firmach, które handlują z firmami znacznie większymi od siebie. Uwaga! Nie wiem, czy zdajecie sobie sprawę, ale cała masa polskich firm nie robi windykacji w sposób procesowy, bo się wstydzi. To jest prawdziwa odpowiedź. Ja mówię, Krzysiek, to jest przykład naszego klienta. Krzysiek, czemu nie windykujesz? To jest sto tysięcy, które dawno powinno być na twoim koncie od miesiąca. I Krzysiek mi mówi, wypisałem sobie cytat, bo tak pokażemy im, że nie mamy hajsu i jesteśmy słabi i może przestaną z nami handlować. Ja mówię, ale po co ci klient, który ci nie płaci pieniędzy tak długo? Mówię, wiesz, to jest część tej branży. Kiedyś przyjdzie. Mówię, ale stary, ty nie masz pieniędzy na to, żeby ludziom zapłacić, bo oni ci nie płacą. Mówię, no wiem, wiem, ale to od matki pożyczę. I naprawdę pożyczył od matki. I to jest rzeczywisty przykład tego, że biznesy upadają. Oczywiście, że w skali większych organizacji, z którymi pracujemy, mamy na pokładzie kilka korporacji, bądź już nawet kilkanaście, jest to w pewien sposób wliczone w biznes. To, że ten spływ należności jest po prostu bardzo długi. Ale rzeczywiście spotykamy się z tym bardzo często, że ludzie nie windykują, bo się wstydzą, bo trochę nie wiedzą, jak o tym powiedzieć klientowi, bo się boją, że klient zerwie współpracę, bo bardzo, bardzo wiele innych powodów. I teraz niestety bardzo często spotykam się z tym, że ludzie w przypadku nieotrzymania należności na czas przestają świadczyć usługę pomimo podpisanej umowy. I teraz uwaga, informuję, mamy tak piękne prawo, że jest to nielegalne. Jeżeli macie, patrzcie, to jest przerażające, macie podpisaną umowę, świadczycie ją i na jej drodze jest kilka płatności. Płatność pierwsza, płatność druga i na przykład płatność trzecia. I te wszystkie płatności są oddzielone od siebie jednym miesiącem. Jeden miesiąc, jeden miesiąc, jeden miesiąc. Jeżeli ta płatność nie wpłynęła i wy na przykład tutaj przestajecie świadczyć usługę, bo nie otrzymaliście dwóch płatności. Teoretycznie dobrze. To jest to nielegalne. Macie podpisaną umowę, która kończy się tutaj i nawet jeżeli nie dostaliście tych płatności, to musicie dochodzić tych płatności niejako osobnym trybem, a umowę musicie zamknąć, jeżeli napisaliście ją w taki sposób. I to jest bardzo częsty przypadek, gdzie małe firmy po prostu gdzieś tutaj mówią, to już nie będziemy wam świadczyć usługi, ale tak naprawdę wtedy ten klient ma ogromny lewar na was. Jeżeli pozwie was do sądu, to wy macie problem, pomimo że to oni nie płacili. Przerażające. Ale rzeczywiście jest tak, że nie wiem czemu bardzo często ta windykacja jest problemem. I teraz uwaga, pytanie. Kto powinien to robić? Handlowiec, księgowa, nie wiem, szef finansów, może jeszcze ktoś inny. Odpowiedź brzmi Automat. Jeżeli to robi cokolwiek innego niż automat w waszej firmie, to to jest dramat. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli załóżmy tutaj przykłada, przypada termin płatności faktury, to większość powodów braku zapłacenia faktur da się załatwić automatem, który wyśle trzy maile. Maila pierwszego, drugiego i trzeciego, w zależności od tego, czy należność do Was trafiła. I naprawdę mniej więcej osiemdziesiąt procent należności w naszej firmie udaje się zwindykować automatem, nie włączając w to żadnych sił ludzkich, dzwonienia, telefonowania. Panie Krzysztofie, czy tutaj pan ma płatność, jednak by pan może nam coś ten przelał? Bez sensu. Jeżeli w waszej firmie robi to ktokolwiek inny niż automat, to musicie to bardzo pilnie zmienić. To automat powinien prowadzić proces windykacji do pewnego momentu i dopiero jeżeli on się nie uda, powinien oddać to dopiero człowiekowi. Jakiemu człowiekowi? Jest wiele różnych szkół. Czyli zróbmy na razie, tu jest automat, jeżeli dalej nie zapłacił, to tutaj zaczyna to robić człowiek. I teraz uwaga. Może to robić handlowiec, ale tutaj bardzo ryzykujecie tym, że wstyd klienta przed tym, że nie płaci, co często nie jest jego winą, bo się okazuje, że na przykład klientem decydentem jest ktoś inny niż ktoś, kto decyduje o płatnościach. To się często zdarza. I często widzimy sytuację, że ten ktoś wstydzi się tak bardzo, że nie płacił w terminie ostatnim razem, że kolejnym razem kupuje gdzieś indziej. Jeżeli handlowiec nie prowadzi tych rozmów z klientem, to znacznie zwiększa szansę, że pomimo braku płatności ten klient kiedyś wróci. Tu jest pytanie o waszą strategię biznesową, czy w ogóle chcecie, żeby taki klient do was wracał i bez oceniania mogę wam powiedzieć, że to zależy od biznesu. Czasami niektórzy mają to po prostu wliczone, wkalkulowane w ryzyko i mają taką możliwość. Więc nie oceniajcie tych, którzy tak robią, bo nie zawsze oznacza to, że błędnie robią swój biznes. Czasami może to przejąć księgowość, bądź ktoś ze struktury finansów, kto po prostu dzwoni, informuje, pyta i stara się tę należność po prostu ściągnąć. I dopiero kiedy proces przez człowieka jest nieskuteczny, dopiero powinien przejąć to windykator na koniec, czyli firma windykacyjna. Windykator, który po prostu ściąga tę należność od klienta. I teraz chciałbym Wam rozrysować, jak przykładowy proces windykacji może wyglądać, w jakich etapach powinien być prowadzony. Czyli tak, zaczynamy. Mamy termin, jest termin i teraz jeżeli nie możecie sobie pozwolić na duże opóźnienia, to po mniej więcej jednym, dwóch dniach wysyłacie maila pierwszego. W tym mailu jest napisane bardzo delikatnie: hej, przypominamy o płatności, minęła wczoraj bądź przedwczoraj. I uwaga, do tego maila jest załączona faktura, bo jednym z najczęstszych problemów, które zgłaszają klienci jest, e, bo nie mamy faktury, zgubiła się. Kurczę, no po prostu ukradli. Nie ma. <laughs> Zawsze się to powtarza. I teraz uwaga, po około trzech, pięciu dniach wysyłamy maila drugiego, który jest już nieco twardszy i również zawiera w C C fakturę. I ten mail drugi już nie mówi hej, przypominamy o płatności, tylko mówi prosimy pilnie o płatność, dalej do nas nie trafiła. Teraz po około kolejnych trzech, pięciu dniach, te dni możecie sobie ustalić w zależności od waszego biznesu, w zależności od tego, na ile możecie sobie pozwolić, w zależności od tego, na ile szeroki jest ten problem, bo na przykład w naszym przypadku nie płaci nam na czas około dwadzieścia procent klientów i większość tych niepłacących klientów udaje się ściągnąć tymi trzema mailami. Trzeci mail to już oczywiście zawiera fakturę, to już wezwanie do zapłaty. I tak się nazywa. Wzywamy cię do zapłaty, kliencie. Minęło już pięć, dziesięć, dwanaście dni roboczych na przykład, to jest dostatecznie długo po terminie, żeby wysłać komuś wezwanie do zapłaty. I teraz uwaga, po kolejnych trzech, pięciu dniach przechodzimy już w telefony, z telefon, dzwonimy do klienta i mówimy: hej, co jest grane, wyszły trzy maile, płatność dalej nie doszła, jak możemy pomóc? Ten telefon jest mimo wszystko delikatny. Równolegle z tym telefonem, po jego, po tym telefonie wychodzi do klienta mail, nie zgadniecie, z fakturą, <laughs> żeby łatwiej było to znaleźć. I w naszym procesie takich telefonów są trzy, tel drugi i telefon trzeci, telefon trzeci, zanim oddamy należność do windykacji. Drugi telefon to jest telefon nieco twardszy już, że hej, byliśmy dogadani. Tutaj te terminy też się zmieniają w zależności na to, od tego, na co się z klientem dogadaliśmy. I oczywiście równolegle z tym telefonem wychodzi mail, którym nie zgadniecie, jest załączona faktura. <laughs> I równolegle z tym trzecim mailem również jest załączona faktura. I teraz w naszym przypadku cała ta droga dbamy, żeby nie przekroczyła jednego miesiąca po terminie. Dlaczego? Dlatego, że ponosimy ogromne koszty wygenerowania tego przychodu. Musimy zapłacić konsultantom, musimy zapłacić specjalistom, musimy zapłacić im na czas, nie mamy na to wyjścia. Szczególnie jeżeli spóźnia nam się ktoś, kto na przykład, nie wiem, ma zapłacić sto tysięcy, dwieście tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy, to jest duża kwota, no to tym bardziej windykujemy to bardzo twardo. I teraz uwaga, w trzecim telefonie, kiedy już tutaj po drodze spróbowaliśmy zrobić wszystko, po prostu informujemy o tym, że jeżeli do danego dnia nie wpłynie do nas należność, to oddamy ją do win, windykatora. Windykator.
I teraz ten windykator w naszym przypadku, nie wiemy do końca, jak on działa, ale działa w sposób absolutnie magiczny, bo dotychczas w historii naszej firmy oddaliśmy jakby ten proces, mimo tego, że wystawiamy kilkaset faktur miesięcznie, doprowadził do, do windykatora jedynie trzy faktury w historii całej naszej firmy, gdzie mamy setki klientów, więc rzadko do tego dochodzi. Pewnie ułatwieniem jest to, że my jako firma handlujemy z zarządami, z decydentami, więc pewnie łatwiej nam uzyskać płatność. Natomiast trzykrotnie trafiła nasza windykacja do klientów i we wszystkich trzech przypadkach klienci mówili, że nie zapłacą, że nie mają pieniędzy, że terminy, że w ogóle może za pół roku nam zapłacą, a może za rok nie wiedzą. I za każdym razem, jak oddawaliśmy tą windykację do windykatora, to pieniądze były na drugi dzień. Okazuje się, że windykatorzy mają bardzo ciekawe metody na ściąganie tego typu należności z rynku. Co więcej, windykatorzy, z którymi mieliśmy okazję pracować, pracują w taki sposób, że musimy im zapłacić oczywiście koszt windykacji tej należności, natomiast później ten windykator sugeruje nam zrefakturować tą opłatę ściągania należności na klienta i ta faktura już jest windykowana gratis, co jest bardzo ciekawe. I w ten sposób zwróćcie uwagę, że proces jest fajny, bo pierwsza jego część, która ściąga większość środków z rynku, jest automatyczna, działa w sposób automatyczny. Większość programów księgowych ma możliwość zaimplementowania tego typu maili, więc najprawdopodobniej, jeżeli tego nie macie, to w waszym programie jest taka możliwość. Jeżeli nie, to jest też kilka programów dostępnych na rynku. Następnie dopiero ci, którzy już nie mieli wyjścia, trafiają do windykacji telefonicznej, która w naszym przypadku jest realizowana przez księgowość i już przy każdym wypadku wychodzi mail z fakturą naturalnie i na sam koniec jest to oddawane do windykatora. I tego typu proces zalecam Wam do wdrożenia na czasy kryzysu, który może nadchodzi, może nie, ciężko powiedzieć. Lepiej mieć proces, który ściąga Wam należności skutecznie od klientów, dlatego że firmy wśród problemów będą płaciły na czas tym, którym, którzy się upominają. Po prostu zawsze jest tak, że dyrektor finansowy, który ma jakikolwiek problem finansowy, płaci najbardziej priorytetowe faktury, te, które musi zapłacić. I teraz chcecie być tymi, które klient musi zapłacić, chociażby tym, że przypominacie się na bieżąco, na bieżąco pytacie, na bieżąco dopytujecie i później te pieniądze po prostu trafiają do Was wcześniej niż do firm, które w czasie tego miesiąca wysłały tutaj na przykład jednego maila. Dramat w porównaniu do tego, co zrobiliście Wy. Czy to wstyd windykować pieniądze, które się Wam należą? Moim zdaniem nie. I jako firma absolutnie nie boję się tego robić i nie chcę pracować z żadnym klientem, którego musieliśmy windykować na twardo. Po prostu wolę nie mieć tego typu projektów i tego typu problemów, niż później bawić się w twarde windykacje. I dzięki temu bardzo, bardzo niski promil wręcz klientów tutaj nas doprowadza. Tak jak widzieliście, trzy faktury przez cztery lata, kilkaset faktur miesięcznie. Bardzo, bardzo niski problem, a większość tych płatności udaje się ściągnąć w czasie. I co więcej, też widzimy, że jeżeli co miesiąc, na przykład drugi miesiąc, trzeci miesiąc z rzędu robimy taki proces windykacji, to potem ten klient zaczyna nam płacić na czas.
Często jest po prostu, wiecie, biznes to biznes. Niektóre firmy są przyzwyczajone do tego, że nie płacą na czas, że przedłużają terminy i po prostu kredytują się w ten sposób u swoich dostawców i dla nich to jest naturalne. Fajnie, ale dla was jako firmy, która coś sprzedaje, nie powinno to być naturalne i nie powinniście być organizacją, w której klienci się kredytują. To tyle. Zostawiam was z tym procesem do przemyślenia. Zastanówcie się, czy w takiej bądź innej formie powinniście go wdrożyć w swoich firmach. A ja was z tym materiałem zostawiam. Dajcie znać w komentarzach, czy macie problem z, z windykacją u klientów. Jeżeli tak, to jaki? Chętnie pogadam z wami w komentarzach, udzielę się, odpowiem na pytania, więc dajcie znać. To tyle w tym materiale. Dzięki wam bardzo, do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień. Cześć!